Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj jedziemy do Dziwnowa na kanał portowy koło mostu zwodzonego, jeżeli będzie tam miejsce. A jeżeli nie, to będę po prostu łowić gdzieś przy urzędzie miejskim lub gdzie popadnie. Najgorsze jest to, że popołudniem ma padać i nie wiem, ile wysiedzimy, ile w ogóle czasu spędzimy nad wodą, czy w ogóle uda się rozłożyć, bo chmury coraz bardziej się zbierają i ma po prostu lać i mają być jakieś burze. Czy tak będzie, nie wiemy, ryzykujemy. Za 25 minut jesteśmy na miejscu, a jeżeli nie uda się powędkować, to na pewno można ubrać zawsze kurtkę przeciwdeszczową i po prostu się przejść na spacer i zwiedzić kolejne nowe miasto. Fajnie, że w okolicy Pogorzelicy tak naprawdę jest dużo, można powiedzieć, różnych łowisk, dużo różnych możliwości dla wędkarzy. Nic, tylko korzystać. Widzimy się nad wodą. Do zobaczenia. Ja oczywiście będę znowu standardowo, tak mi się wydaje, że albo pikerem, albo zwykłym federem jakimś tam 3,9. Znowu zanęta trochę z gliną. No zobaczę, zaobserwuję, co się wydarzy nad wodą. Tak jak wcześniej wspomniałem, jestem tu już no prawie tydzień. Dzisiaj mamy piątek, więc pewnie też będą ludzie, spacerowicze. I mam tylko białe robaki, pinkę, zanętę, trochę gliny, jakąś ewentualnie kukurydzę. Jadę cały czas na tym samym. No to tyle. Do zobaczenia. Hej. Słuchajcie, wszędzie było tyle ludzi po prostu na tych deptakach przy urzędzie miejskim. Tam w ogóle nie było miejsca, żeby powędkować za tym mostem. Miciachu mówi, żeby przy tym moście kładce tam łowić. A tu jest smażalnia ryb. Nie było żadnego zakazu wjazdu, więc sobie wjechałem na smażalnię ryb. Śmierdzi <laughs> niesamowicie rybą. Kutry, nie kutry. Spytałem pani w smażalni, czy mogę się tu rozłożyć. Nie wiem kompletnie, czy jest tu ryba, czy cokolwiek tu pływa, ale jest cisza i spokój. A jak wiecie, ja kocham ciszę i spokój, więc spróbuję się rozłożyć i cokolwiek złowić przed tym deszczem. Taki bulet 40-gramowy opada 13 sekund, a łowię dosłownie tuż za kutrem, więc no dosłownie 4-5 metrów za kutrem. Super, elegancko. Zobaczymy. Wymieszamy glinę z zanętą na ciężko i działamy. Szybkie rozrobienie zanęty z gliną, już nawet nie przecieram. Robaki w pół do piątej, bo idą te chmury z Niemiec i boję się po prostu, że mnie tutaj zastanie, a widzę, że spławia się malutka rybka, więc może coś się będzie działo. Nie wiem, czy zobaczycie to. Są kółeczka, widzicie, na zielonym tle.
Pewnie drobnica, ale spoko. Zobaczymy. Już się zziarałem. Nie podłączam na razie mikrofonu, przepraszam was bardzo, ale po prostu chcę to jak najszybciej zrobić, bo już nie mogę się doczekać, ale jest tutaj sklep rybny obok, więc rzucają może tutaj jakieś odpadki. Było dwóch panów na rowerze, jechało tędy i pytało się, czy już coś bierze i tak mi się zdawało, że zająłem im chyba miejscówkę, więc to jest dobry prognostyk. Oby, oby, oby. Zanęcę trzema takimi koszykami. O, i lecimy. Nie ma się nad czym zastanawiać. Dopiero zaczynam, więc jeszcze nawet nie zarzuciłem ani razu, więc nie ma na co nawet szczerze mówiąc patrzeć.
A co tu ma być złowione?
Nie wiem, jestem tu pierwszy raz, jestem z Wrocławia.
My z Legnicy.
A my z Legnicy.
No. Byłem, kolega tutaj kiedyś był, mówi, że nawet fajnie. Nie chciałem tam na główny deptak iść, bo bardzo dużo ludzi, nie? A tutaj mówię, skręciłem, mówię, jest sklep.
No. Myśmy się już załapali na kontrolę, na wszystko i to wieczorem.
Tak?
No. Pan wyglądał jak turysta, młody, w dżinsach z plecaczkiem.
Tak?
Tak.
No ale muszą kontrolować.
No i dobrze.
Tak.
Nie, ja nie biorę, bo jak ja mam jeszcze przyjeżdżać po całym dniu i to skrobać i smażyć, to ja dziękuję. Drobną zanętę i boję się, że przyjdą mi tak gówniaki na początku, jeżeli w ogóle coś przyjdzie.
Gównażeria.
No, a byłem w Kołobrzegu przedwczoraj w porcie rybackim.
No i?
Same śledzie.
Śledź brał?
Tak, śledzie, okonie, uklejki i płotki, ale wszystko takie do 20 cm max, nie?
To jest dziwne. No.
Jaki on chudziutki.
Pokaż, jak ty masz to zrobione.
Skrętka.
Inny taki koszyczek, nie?
Aha, tutaj włączasz, tak?
Ta.
Mhm, no tak.
Żyłka, krętlik, to mam, czyli skręcona żyłka, nie?
No ja wiem o co chodzi.
I szybko złączka, nie?
No.
Powinno być dłuższe tu trochę.
Ja zazwyczaj na paternoster.
A.
Ty tu samochodem przywiozłeś, czy...
No.
Aha.
I tu sobie zaparkowałem z tyłu.
Aha, no bo patrzę, tyle tego mandziuru masz.
Ja po prostu mam...
<laughs> My to na dwa rowery z ledwością się...
Jak jadę na zawody, mam dwa razy więcej. Ale to nie o tym nie świadczy. Nie, wziąłem po prostu, tak wygląda, że dużo, ale tam jest dużo pustego miejsca, bo przyjechałem na tydzień, to wziąłem swoje zanęty.
No my jak jedziemy na zasiadkę, to dwa samochody.
No, to też
Kumpel ma prawie autobus, kurde.
biorę wszystkie swoje, ponieważ jak nie przyjedziesz tutaj ze swoim mandżurem, to masz pozamiatane, nie? Drożej niż nocleg chyba wychodzi.
No jak?
Byłem wczoraj na morzu, łowiłem, ale nic.
No i co? Nic? Ale powiedz, gdzie łapałeś?
Pierwszy raz w życiu, bo no od Niechorza i właśnie źle.
Wiesz, gdzie są dobre miejsca?
Jak jest latarnia morska i po lewej stronie 200 metrów, na otwartej wodzie, przy falochromach wiem, powinienem łowić, nie?
Nie, właśnie nie. Tutaj jest w tym, w Dziwnówku.
W Dziwnowie właśnie.
W Dziwnówku.
No, w Dziwnówku, no.
A w Dziwnowie tutaj za płytko jest.
Tam jest nawet zaznaczone na Maps Google, mają zaznaczony ten serwer.
No jest. Surfcastingowe miejsce.
Tak, tak, tak.
No ale tam trzeba mieć, kurczę, ciężarek przynajmniej od 120.
O, jest.
Babeczka.
Co to jest? To jest babka.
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 Pierwszy raz to złowiłem w swoim życiu. Mamy babkę. W pierwszym rzucie, no dwa białe. Ale to mogę normalnie złapać? Czy to ma kolce?
No masz widzisz tutaj. Takie mięciutkie.
Nie, bo nie wiem, bo jazgarz to ma kolce na przykład, nie?
Nie, nie, nie. To jest taki.
I co, muszę to wywalić, nie? I to udam, nie?
No.
No, dwa już są.
Ale zobacz, w kolejce czekają.
To jest fajny patent, ale nie na bulecie, nie? Bo bulet ma dolne obciążenie, nie? A jak masz normalny ciężarek, taki mniejszy, to...
Mhm. Coś ściągniesz. Świeżutko.
O.
Może jaki brzydal. No powiem wam, że zabawa jest niesamowita. Co rzut praktycznie mam rybę. Okonik, płotka, trzy babki. Niesamowita frajda. Szukałem godzinę szukaliśmy godzinę czasu miejsca, żeby gdziekolwiek usiąść, bo wszędzie pełno ludzi. A jak chciałem koło mostu usiąść tam, to się po prostu nie dało. Kurde, idą te ciemne chmury. Zostało mi chyba bardzo mało łowienia. Tak zawsze jest. Jak coś już się znajdzie fajne miejsce, to niestety coś nam popsuje nasze plany. Tym razem mały okonik. Koty się tutaj czają, ale okonika im małego nie dam. Babkę bym dał, bo to szkodnik tutaj mówili. Przyszli z Legnicy i opowiadali. Oj, będzie dzisiaj szybka zwijka, bardzo szybka. Siedzę 30 minut i mam 7 ryb na koncie. Tutaj podobno pan wczoraj wyciągnął bardzo pięknego leszcza, właśnie mówili, takiego pod 3 kg. A jak sobie tutaj, wiecie, ludzie nęcą, przychodzą, wiedzą co i jak, to przecież ta ryba podejdzie, to nie ma kłopotu. Jest tu naprawdę głęboko, zobaczcie, ten koszyk jeszcze nie opadł, jeszcze nie opadł, jeszcze nie opadł, jeszcze nie opadł i dopiero teraz. Zakładam 3 białe, 2 białe, 4 białe, nie ma różnicy, bierze. Bóle 40-gramowe, wcześniej wspomniałem, że w miarę szybko to się leciało na dno, a jeżeli chcę przesunąć zestaw, to <laughs> przesuwam bardziej na zasadzie, że podnoszę trochę wędkę do góry i ta ryba często bierze w locie. Nie mówię tutaj nic odkrywczego, nic nowego, po prostu chciałem sprawdzić nowe miejsce, póki jestem w sumie no, przedostatni dzień nad morzem. Zmanierowane za bardzo to miasto. Takie miasto, miasto, nie?
Patrz, jaki dzidziuś. <laughs> Jaki dzidziu mały. Okonik. Wcześniej ściągnąłem w ogóle tą mewę z jakimiś śmieciami i z żyłką, wiesz? Martwa, martwa mewa była.
Mniej więcej jesteśmy tutaj.
No, a to są burzowe? Czy to są...
No raczej nie burzowa, ale że zachmurzenie, możliwość opadów, burz i tak dalej.
Aha. Ja jeszcze chcę, tam będzie kropić, czy coś, to nie chcę.
Czuwam nad sytuacją.
Dobra. To jest taki klimat bardziej, bym powiedział, jeziorowo-kanałowo-morski. Nie taki typowo morski, bo tak mi trochę to też jezioro przypomina, nie? Te trzciny robią taki klimat trochę jeziora. Wiesz, skutery jakieś, nie skutery tutaj były. No ale jest tu dużo ryby, nie ma co mówić, że nie ma. Może chyba okulary mogę ściągnąć, bo to już słońca to już raczej dzisiaj nie zostaniemy. A ty żelki żeś kupiła? Poczekaj, tylko ręce wytrę. O, na przesunięciu zostały, jak ja to lubię. Jest minimalnie fajniejsza rybka, z 7 cm do obstawiam 14. Znowu ta babka. Śmierdząca. Fuj.
Ej, co ona ma na płetwie?
Nie wiem, takie kolory ma jakieś dziwne.
Ale tam
Tu już zobacz, całe kocury się poustawiały. Widzisz? Jeden, drugi, a babka to szkodnik. Mam nadzieję, że mnie nie zlinczują na tym YouTubie, ale jak wiesz, jak szkodnik, no to przecież trzeba wywalić. No to lepiej dać...
wiesz, nie będziesz
Nie, no lepiej dać kotu, nie? Masz. Potem dam tobie, nie przejmuj się. Żebym kota nie zahaczył, bo będzie śmiesznie, już prawie mewę dzisiaj zahaczyłem. Znowu ta babka, tylko że tym razem mała. Jezu, one połykają jak te nasze byczki i te jazgarze, tak bardzo głęboko. Na 4 białe. Dobra, zaraz założę dendrobena, bo mam w ogóle, może spróbujemy na dendrobena. Ja mam tu już raz, dwa, trzy, cztery. Ile jest tych kotów? Cztery? Cztery koty. <laughs> Co? Gadam sam do siebie, nie? O, jak to zassie. No zaraz tłuste ryby. Może jakiś węgorz? A, by było fajnie. Węgorz na pikera, na klipie na 13 metrze. Fajnie by. Śmiesznie było. No teraz to sobie myślę, że poczekam. Dzień dobry. Wie pan co? Same babki. Same babki, jedna płotka, trzy okoniki. Wszystko na białe robaki. A teraz pierwszy raz zarzuciłem na dżdżownicę i zobaczymy. O, fajne brania. Proszę? Ja już... Ci klienci nie płacą. Nie, proszę uważać, bo rzucam z tyłu.
O, ale przetargało. Ale to ciągnie wszystko za dżdżownicę, mi się wydaje, za końcówkę. Fajnie skakało, nie?
Kurde, nie wiedziałam, że to taka fajna zabawa.
A, znowu babka.
Takie małe ryby.
No. Oto dzisiaj byłbym milionerem chyba, jakbym je sprzedawał. Ludzie na wakacjach to wyluzowani, nie? Patrzcie, taki duży robal, taki duży hak i taka mała babka. To tak jak u nas na Odrze, 7 białych, kukurydza i łowimy kiełbie. Ale branie, kurde, tarmosi tą będą, jak nie wiem, papa. Jak wali. Ja chcę takie branie, ale leszcza, a nie tych małych pierdoletów. Może tu trzeba kukurydzą, wiesz, jakąś kurde, ale żeby po prostu te babki odpuściły, ale fajna zabawa. Więc łowimy tak. Ale mi się udał ten urlop. Urlop praca. Ty, komar, czaisz? Fajnie, tu podoba mi się. Kurde, nie było tyle czasu zaczepów i nie zerwę tego haczyka, zerwę pewnie cały zestaw. Zaczep, wiesz? Znaczy ja tak nie mogę, bo klip urwę. Dobrze, to było na 0,16, więc urwałem, bo na 0,25 byłby problem. A nie, nie urwałem. Wyrwałem te glony stamtąd. Dżdżownicę podpinam dwoma białymi do koszyka. Zanęta, glina i robaki. Mocno zbite. Te babki biorą nawet na taki zestaw. Cały czas jedna za drugą.
Uśmiechnij się.
Założyłem już taki duży haczyk po prostu i nakładam tyle przynęty, a i tak non stop biorą te babki. Już się nie przeklipowywałem dalej, bo chciałem łowić cały czas w tym samym punkcie. Ale z tego co wiem, tam gdzie jest więcej, można powiedzieć, turystów, jest dokładnie tam na nakładce jest dokładnie to samo. Byli wędkarze i mówili, że te babki są zmorą. Czasami tak tarmosi wędką, tak nią uderza, wali, po prostu prawie że spada z podpórek i albo jest babka na końcu zestawu, albo jest obskubany cały haczyk. Po prostu pałaszują jak piranie. O, znowu, znowu, widzicie, jak po prostu aż się wygina ta węda niesamowicie. O, jak zabiera. I na 90% jest to babka. To jest normalnie leszczowe, mocne branie. Wow, okoń i to piękne. Patrz, jaki okoń. <laughs> Takiego okonia
Jezu, palca mojego Boże.
nie stało się nic. Piękny okoń. Na taką przynętę. Jaki wielki haczyk. Tu jest normalnie taki wielki hak. Piękny okoń. Złowiłem z 40 ryb, już mi się nie chciało tego wszystkiego przerzucać. Rzuciłem sobie na 30 mniej więcej, tak, to jest 30 metr, bez nęcenia, 8 białych na grubo i czekam po prostu, a nawet widzę, że trochę ten koszyk mi spłynął, ten bulet, i po prostu czekam sobie na jakieś uderzenie, bo już nie mam siły łowić tutaj po prostu blisko, bo te babki nie dawały żyć. Fakt, że wpadł piękny okoń, no ale już czas troszeczkę odpocząć. Jest 18:40, jeszcze maksymalnie myślę godzina, bo komary też troszeczkę gryzą jednak. No i do domu jedziemy. Na dystansie to samo, więc nie pozostaje mi nic innego, już mi się czerwone po prostu skończyły. Jak założyć chyba, nie wiem, co, haczyk dwójkę mam założyć, nawet takiego nie mam i z 10 białych. Albo tutaj w sumie jest rybne, to można by kawałek ryby jakieś założyć i spróbować, to nie jest głupie. Teraz wyjdzie moje amatorstwo, mam haczyk numer 10, pani mi tutaj w sklepie obok dała za darmo. Na same główki będę łowić, spróbuję. <laughs> Nie wiem, czy to przyniesie jakiś efekt. <laughs> Podpiąłem jednym białym, niech się to moczy.